Bywałem tu i ówdzie, chłopcze. Widziałem rzeczy, o których ci się nie śniło. Anything.
Wszystko jest możliwe.
W zamian za pomoc Syrena może spełnić życzenie.
Proroctwo mówi o tobie, Eragonie. Ty jesteś następcą smoczych jeźdźców.
Musisz coś zrobić, bo ją stracisz.
Dasz sobie radę. Wierzę w ciebie. Jak to się skończy? Co było potem?
Naprawdę chcesz znać koniec? Czasami jest tak, że warto tworzyć własne zakończenia.
Czerwcowe niedziele z Canal Plus Family.
Nadchodzący hałas.
Kilka sekund i uderzenie.
Obejrzałem się, jak się chodnik za mną kładzie.
Cezary ukląkł na brzegu, po prostu się modlił.
Coraz większy ból, panika.
Mamy wypadek.
W tym momencie dostałem wezwanie.
Idę zawsze po żywego.
No jest strach, na pewno jest strach.
Nie patrzy na warunki, tylko idzie i ratuje. Potrafiłby oddać życie.
Uratowanie życia ludzkiego jest wielka rzecz.
Zobaczcie z bliska pracę ludzi, którzy ratują nasze życie i zdrowie. Nowa seria dokumentalna Zawód Bohater. W piątki o 22:40 w Canal Plus Discovery.
Wpadłeś po uszy. Pracujesz dla FBI? Jared, stój. Co pan ukrywa? Nie zawiodłeś mnie.
Blind Spot. Mapa zbrodni. Powrót sezonu drugiego. W czwartek 22 czerwca od 21:00 w Canal Plus.
Czas na toast za najwspanialszą noc w życiu. Może na tej imprezie poznasz swoją nową obsesję. Czy to marihuana? Lepiej się poczujesz. Do dna. Impreza nadwyżkowa. Postąpmy jak prawdziwi rodzice. Zepsujmy młodym zabawę. Dziś bawmy się jak wikingowie, bo jutro możemy umrzeć. Udało się, zatrzymaliśmy czas.
Imprezowy piątek, 23 czerwca.